Witajcie, Era Wodnika. Magiczny dzień 11 listopada. Moi drodzy, pomimo tego, że korytarz zaćmień jest już zamknięty, to przesunięcia, które spowodowały jego intensywne energie, będą jeszcze mieć wpływ przez kilka miesięcy. A już niedługo przejdziemy do energetycznego portalu 1111. To wyjątkowy dzień, kiedy tworzy się korytarz energetyczny, gdzie sakralna cyfra 1 daje nam wyjście na nowy poziom. Ten dzień ma numerologiczny kod 1111, czyli jest to w astrologii liczba mocy, jak również liczba anioła. Jeśli jest coś, co chcecie zmaterializować, albo życzenie, które chcecie wysłać, to jest to właśnie ten dzień na ustalenie swoich intencji. W tym dniu nasila się nasza zdolność tworzenia i pozostawiania śladu na tkaninie życia. Wysyłajcie zaklęcia i obserwujcie, jak czekają na was mega nagrody. 11 listopada to data, kiedy możemy wystrzelić we wszechświat to, co jest dla nas teraz ważne, szczególnie w przeddzień nowiu księżyca, który nastąpi 13 listopada w znaku Skorpiona. W obecnej chwili zamówienie życzenia jest nawet korzystne. Skorpion jest jednym z najpotężniejszych znaków. Jego energia jest zdolna pomóc ucieleśnić wiele marzeń. Okres od 11 listopada do końca miesiąca jest energetycznie korzystny na układanie nowych ścieżek i do wcielania w życie unikalnych pomysłów. Jeśli szukacie maksymalnych efektów, to spróbujcie przeprowadzić rytuały energetyczne 11 listopada o godzinie 11 minut 11, aby zwiększyć tę synchronizację. I zanim się nastroicie na swoje najgłębsze, sekretne pragnienia i największe marzenia, zacznijcie od wdzięczności. Wyślijcie wdzięczność wszechświatowi, ludziom, sytuacjom i rzeczom, które uczyniły wasze życie szczególnym. Wdzięczność wam wszystkim.